No, siema, witam was w pierwszym odcinku. Kurwa, co ja pierdolę? Co ja pierdolę? Witam was w otwieraniu paczek, kurwa. Paczki, no dwadzieścia pięć paczek dużych sobie dopiero kupiłem przez telefon. Będę napierdalać, kurwa. <laughs> Kurwa, aż się piwa napiję, ja pierdolę. Dzisiaj dwudziestego piątego grudnia, bliat. No. Sobie pięć otworzę normalnie, jakby pojedynczo, a resztę, te dwadzieścia sobie otworzę, kurwa, razy pięć i chuj. O, chyba... Kurwa mać, niech coś więcej będzie, ty. Niech będzie czołg jakiś, bo jak się to się wkurwię trochę. <laughs> A na chuj mnie pięćset tysięcy, ja chcę sto dwadzieścia dwa T M. Albo Skodę, kurwa. Trzy dni premium. Ja pierdolę. Chyba mi tutaj gówno lośnie, tak szczerze. Gówno, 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 gówno. O, czołg! O kurwa, czołg dostałem, ja pierdolę. <laughs> Ale się cieszę. Kurwa, co to za gówno jedzie? Ty, mówiłem o sto dwadzieścia dwa T M. A czy to... Fajnie by jakby to była Skoda, bo wtedy bym sobie w linię poszedł. To jest Skoda? Co to jest? Bo kurwa nie wiem. O, szkoda! I kurwa co? Mówiłem, że będzie i jest. Chujam, chuje małe, kurwa. <laughs> Mówiłem, kurwa, że będzie. No. Ja pierdolę, kurwa mać. Aż się zesrałem chyba. Kontynuuj, kurwa. Otwórz kolejne pięć. Gówno. Gówno. Ty, co to jest? Chyba styl dostałem? Nie. Ej, co jest? Kolejny czołg, kurwa? Ja pierdolę! <laughs> Ty kurwa jebana w dupę! Ja pierdolę! Ty! Ty kurwa! <laughs> Co to kurwa jest? Skoda kurwa kolejna? <laughs> Kurwa, mówiłem! Mówiłem, że będzie! To kurwa nie wierzyli! <laughs> O ja pierdolę, jeszcze jakby coś losnęło, kurwa. Ty. Ale faza, kurwa. <laughs> O, jestem, kurwa. A, na S T B K styl dostałem, dobra. <laughs> O, kurwa. Ty, w stu paczkach. Czekaj, kupiłem siedemdziesiąt pięć, dwadzieścia pięć, to ile będzie? Chuj, nie wiem, muszę sobie kalkulator odpalić. Ale on, kurwa, wszystkie czołgi. A multi nie miał chyba, mi się wydaje. Chuj z tym stylem, kurwa. O, P Z K, o, kolejna P Z K. Jakieś gówno. Ty, M, M cztery to dostałem, rekompensatę za niego będę mieć, zajebiście. Ale kurwa, jestem taki szczęśliwy, ja pierdolę. Kurwa, na małsiora styl mam. Aż sobie go zrobię chyba. Ja pierdolę, kurwa. O, jeszcze rekompensata. Ty, to już nie mam pudełek? A, pudełka mi się skończyły, to chuj. O kurwa, antydupa. Dobra. Kurwa, pudełek już nie mam. Chuj w tym. Zajebiście jest. No kurwa mać. Zajebiście jest, kurwa. Ile mam golda? O kurwa, dwanaście i pół tysiąca. Ty, nie gadajcie, że bez załogi mam to. Ale chujnia. Hmm, chujowo trochę. Kurwa mać. <laughs> Ty, sto dwadzieścia dwa T mam jeszcze, nie? Bo zapomniałem. To gdzie on kurwa jest? O, jest! Nie wiem dlaczego, ale ja chyba polubię ten czołg. <laughs> Ja, ile mam tego? osiemset tysięcy tylko? Kurwa. Aż sobie chyba jakiegoś średniaka kupię, wiecie? A nie, mam średniaka. O, dobra, do misji osobistych będę mieć ten czołg. No, kurwy jebane. Zajebiście. O, ale fajnie. Pyk, werbuj czołgistkę. Mm, no. Sobie kurwa załogę porobię chociaż.
Także w sumie to chuj to tyle, także dziękuję, do widzenia, papa, przyjaciele kochani.